Elo, elo, trzy dwa zero, trzydziesty dziewiąty odcinek Skina za suba rozpoczynamy. Gratuluję wszystkim, y, trzem osobom, które zostały wylosowane i są wskazane w opisie tego filmiku. Te osoby zostawiły publiczną subskrypcję i komentarz pod poprzednim odcinkiem. Dzięki temu mają szansę zwyciężyć skina za aż sto złotych. Skina do gry C S dwa. Jeżeli też chcesz być taki jak te trzy osoby w opisie tego filmiku, to wiesz co robić. I idziemy teraz losować. Uwaga, uwaga! Złoty skin, czerwony, różowy, fioletowy i trochę mniej niebieski czekają już na was. Mam nadzieję, że wylosujecie coś lepszego niż złotówka. Powodzenia widzowie! Powodzenia widzowie. Pierwsza osoba wygrywa. Today, in today. Niestety złotówka, tam było i różowo, i fioletowo, a skończyło się niebiesko. Niestety bardzo mi przykro. Druga osoba natomiast wygrywa. Ostatnie dwa odcinki to piątka i piętnastka, więc tam już coś poleciało dla widzów. Oby nie było trzech niebieskich. Oby nie było trzech niebieskich. Elegancko. Gratulacje i widzimy się na kolejnym odcinku. Mam nadzieję. Pamiętajcie o moich socjalach, Discordzie i innych takich. Tam się widzimy. Trzymajcie się. Hej, cześć. Ta kosa trafi do losowego subskrybenta na pięć tysięcy subskrypcji mojego kanału na YouTubie.